Cześć, witajcie, ja jestem Leon i od blisko dwunastu lat zajmuję się hobbystycznie eksploracją opuszczonych podziemnych obiektów górniczych, sztolni oraz szybów, kopalni, które dawniej trudniły się wydobyciem srebra, żelaza, złota czy chociażby uranu. Jednakże temat, z którym przychodzę do Was w dzisiejszym odcinku, jest naprawdę mega wyjątkowy i wręcz powiedziałbym, że oryginalny. Wyobraźcie sobie, moi drodzy, że w poniedziałek około godziny dwudziestej trzeciej piętnaście wielu Wałbrzyszan zamieszkujących trzy, a czasami nawet mówi się o czterech dzielnicach, obudził przepotworny huk, jakaś eksplozja, która zdaniem świadków poprzedzona była rozbłyskiem, a nawet mówi się tutaj o kuli ognia. Ktoś zadzwonił na policję, na straż, a ta przyjechała w rejon szybu Chwalibóg, który zlokalizowany jest tutaj nieopodal składu węgla. Policja wraz ze strażakami przy świetle latarek przeszukała część terenu, ale niczego niepokojącego nie znaleziono. I ktoś teraz powie: Leon, daj spokój, to zapewne była jakaś petarda. Tylko czy... Moi drodzy, petarda wybucha w taki sposób. Wyprawy Leona wspiera marka Fenix. Wyprawy Leona wspiera firma ADPLA, dystrybutor defibrylatorów LifePak. Oficjalny komunikat odnośnie tej sprawy, no, że się tak wyrażę, oczywiście brak. Ale wałbrzyskie media bardzo szybko podchwyciły ten temat, bodajże Panorama Wałbrzyska jako pierwsza, że tak powiem, odniosła się do tej sprawy. Ja też cały czas byłem zasypywany przez, przez Was pytaniami, e, czy to właśnie szyb Chwalibóg mógł doprowadzić tutaj jakoś do tej zagadkowej eksplozji, bowiem bardzo, bardzo wielu świadków, w zasadzie większość, z którymi gdzieś tam złapałem kontakt, wskazywali właśnie rejon szybu jako miejsce zdarzenia. A co miałoby zostać zdetonowane na terenie Chwaliboga? No, wspomina się tutaj, moi drodzy, o metanie. Musimy bowiem pamiętać, że szyb Chwalibóg jako jedyny, nie licząc szybu Pokój w Jedlinie Zdroju, nie został zasypany. No i być może, kiedy była susza, woda w szybie opadła, nazbierał nam się gaz, metan, gaz wybuchowy. Następnie ostatnio Wałbrzych nawiedziły przepotworne ulewy, podniosło się zwierciadło wody w szybie, no i gaz został wypchnięty na powierzchnię. Wystarczyła jakaś iskra, jakaś nieostrożność być może człowieka, no i bum, mamy eksplozję. Inna z kolei teoria, która się pojawiła, inaczej powiem, inni świadkowie z kolei jako miejsce zdarzenia wskazywali rejon pomiędzy hotelem Sudety a szybem Chwalibóg. A co się tam, moi drodzy, znajduje? No, rzecz jasna, upadowa prowadząca do sztolni Fryderyk Wilhelm. A więc mamy co najmniej dwa takie wątki, jakby nie patrzeć, związane z górnictwem.
Moi drodzy, dwa poprzednie ujęcia nagrywałem dla Was we wtorek, sprawa wydarzyła się w poniedziałek o godzinie dwudziestej trzeciej piętnaście, a dzisiaj mamy już czwartek, ponieważ pojawiła się aktualizacja w temacie. Mianowicie miasto postanowiło poprosić o pomoc Główny Instytut Górnictwa w Katowicach, a więc okazuje się, że chyba na poważnie zostaje brany pod uwagę wątek wybuchu gazu kopalnianego, jaki miałby się gromadzić w no, wyrobiskach zlokalizowanych na terenie Wałbrzycha. I tutaj pozwolę sobie zacytować panoramę wałbrzyską. Bardzo poważnie do sprawy podszedł szef zarządzania kryzysowego w mieście, Wojciech Łomnicki, który postanowił poprosić o pomoc naukowców z Głównego Instytutu Górnictwa w Katowicach, bo jeśli w szybach lub korytarzach pokopalnianych gromadzi się gaz, to może dojść do tragedii. I dalej, jak dodaje, ściągnięty do miasta będzie też specjalistyczny sprzęt, między innymi dron z detektorami ośmiu rodzajów gazów, który wykaże, czy gdzieś zbierają się niebezpieczne gazy. Miasto od lat monitoruje gazy w mieście, nie tylko w wyrobiskach, ale także szkołach, urzędach i instytucjach. Tylko tak się zastanawiam, które obiekty miałby sprawdzić G I K, skoro, skoro podczas mojej dwunastoletniej kariery eksploratorskiej ja nigdy nie zmierzyłem metanu w żadnym wyrobisku górniczym. Raz miało to miejsce, ale to akurat był ściek zlokalizowany w Kowarach. Natomiast w obiektach górniczych nigdy mój detektor nie wskazał mi metanu. Ja byłem wszędzie, mogę powiedzieć, nawet łącznie z Lisią Sztolnią. A nie, moment, nie byłem w tej upadowej zlokalizowanej za hotelem Sudety, ponieważ ten obiekt ma, miał, zaraz to sprawdzimy, zaspawane drzwi. I ta upadowa prowadzi do łącznika, który łączy, że się tak wyrażę, szyb Chwalibóg z, ze sztolnią Fryderyk Wilhelm. A skoro nie doszło do wybuchu, a inaczej, biorąc pod uwagę to, że mogło nie dojść jednak do tego wybuchu, no bo Leon metanu nigdzie nie zmierzył, to co mogło spowodować widoczną w wielu miejscach miasta eksplozję? No więc być może był to nie wybuch, bowiem musimy pamiętać, że w obszarze, w okolicy ulicy Batorego w dwa tysiące siedemnastym oraz dwa tysiące dwudziestym czwartym znaleziono niewybuchy, pociski moździerzowe, które zostały tam gdzieś zabrane przez patrol saperski, no i być może doszło do detonacji jakiegoś kolejnego, że tak powiem, niewybuchu. No tak, tak czy inaczej, co by nie było, w dzisiejszym filmie sprawdzimy sobie stężenie gazów w szybie zlokalizowanym na terenie porcelany. Sprawdzimy, jak wygląda sprawa szybu Chwalibóg, czy tam nigdzie gdzieś w okolicy nie doszło do eksplozji. Sprawdzimy sobie też wejście do upadowej za hotelem Sudety, a więc zapraszam na tutaj C S I wyprawy Leona. Spójrzcie, moi drodzy, tak wygląda upadowa z bliska, która, no, miasto by powiedziało, że stety, a ja bym powiedział niestety, posiada e, no, zaspawane drzwi, a więc tędy do eksplozji nie doszło. W tym momencie możemy wykluczyć już wątek e, upadowej, że to tutaj Doszło do jakiejś detonacji, a to, co wspominałem wcześniej, wiele osób właśnie wskazywało ten obszar pomiędzy hotelem Sudety a szybem Chwalibóg jako miejsce detonacji, ale nic straconego. Wracamy, moi drodzy, na teren szybu Chwalibóg i zobaczymy, czy tam da się gdzieś zajrzeć. No i okej, jesteśmy już na miejscu i tutaj zanim Wam coś opowiem, to tylko pokażę Wam plan tutejszej kopalni. Z tego planu możemy dowiedzieć się co najmniej dwóch ciekawych rzeczy. Po pierwsze, szyby były dwa, to znaczy Chwalibóg jeden i Chwalibóg dwa. Tam mamy Chwalibóg jeden i jego wieżę szybową, tu z kolei był Chwalibóg dwa, po nim nie został ślad. Z kolei e, druga ciekawostka jest taka, że do szybu Chwalibóg dwa przyklejona była stacja wentylatorów, która według planu no, powinna mieścić się albo tu, albo tu. No i stacja wentylatorów jest o tyle spoko, że od stacji wentylatorów zawsze biegnie podziemny kanał do rury szybowej. No i jednocześnie jest to miejsce, gdzie ten gaz mógłby wydostać się na powierzchnię, tak? Mogłoby dojść do jego zapłonu, ale tutaj wszystko jest w najlepszym porządku, żadne szyby nie wyleciały, nic nie jest osmolone, a więc podejdziemy teraz w rejon e, no, szybu właściwego, ponieważ bardzo wiele osób na wieże szybowe mówi szyby, szyb to ta dziura w ziemi. E, no i spójrzcie, tutaj bezpośrednio przed nami, mniej więcej w tym miejscu, znajdował się szyb Chwalibóg dwa. Czy to miejsce wygląda, jakby tutaj doszło do potężnej eksplozji słyszanej w trzech albo czterech dzielnicach przez kilkadziesiąt albo setki osób? No nie, tutaj jest wszystko w jak najlepszym porządku. A jak wygląda sprawa szybu Chwalibóg? No bo przecież to w końcu on najbardziej był typowany jako to miejsce, gdzie mogłoby dojść do wyrzutu gazu. W końcu od zrębu do lustra wody mamy jakąś przestrzeń, która mogłaby zostać wypełniona tym niebezpiecznym gazem. No więc no, teren jest prywatny, nie da się tam wejść, a wiem, że tam jest klapa, klapa rewizyjna. No i fajnie by było, jakby udało się zrobić chociaż jej zdjęcie, nie? No ale wiecie, tak się składa, że mam takiego kolegę, który ma kolegę i ten kolega podesłał mi to zdjęcie, na które aktualnie patrzycie. E, a więc słuchajcie, no wszystko w najlepszym porządku. Klapa nie wyleciała nam w powietrze, nie ma też żadnych śladów eksplozji, a więc nie ma za co. Miasto Wałbrzych możecie odwoływać G I K. E, ewentualnie, jeżeli trzeba jakieś sprawdzić jeszcze jakieś miejsca, to też nie będzie problemu z tym, że została też, został też sprawdzony szyb na porcelanie w międzyczasie, ponieważ słuchajcie, no złapałem się na łączach z Piotrkiem, z tym Piotrkiem, którego kojarzycie z moich poprzednich materiałów, a i Piotrek tam też prowadził jakieś swoje prace, o których wam jeszcze kiedyś opowiemy. Jemu udało się że zejść tam na sam dół. Ja tylko przypomnę, że porcelana, ten, ta studnia, ten szyb czerpał wodę ze sztolni Fryderyk Wilhelm.
A więc mamy szyb Chwalibóg, który ma przekop w postaci tego, tej upadowej za hotelem Sudety, a to jest połączone ze sztolnią Fryderyk Wilhelm, którą gdzieś tam po drodze jeszcze zahacza właśnie szyb na porcelanie. I tam stężenia dwutlenku węgla. Dwutlenku węgla stężenie było złe, bo się pojawiło potem szesnaście procent tlenu, ale stężenie metanu w normie, a więc w tym momencie tak na dobrą sprawę możemy uznać temat wybuchu metanu pochodzenia kopalnianego jako jakby teorię obaloną, nie? Moi drodzy, zanim udamy się na miejsce, które było też wskazywane przez świadków jako miejsce detonacji, a więc mówię tutaj o możliwości eksplozji tego tak zwanego niewybuchu, no to słuchajcie, pojawiła, pojawiła nam się kolejna aktualizacja, a mianowicie pojawił się film, na którym o wiele lepiej widać, jak ta eksplozja, że tak powiem, przebiegała. Najpierw było jedno uderzenie, następnie drugie już znacznie potężniejsze, któremu towarzyszył przepotworny rozbłysk. I teraz to ten materiał możecie sobie obejrzeć oczywiście w okrojonej formie, ponieważ no, nikt nie chce pokazywać swojego podwórka. No i sami zobaczcie, że to też trochę, troszeczkę wygląda tak w mojej ocenie, jakby było pierwsze uderzenie, na przykład wyrzucenie jakiejś studzienki kanalizacyjnej w powietrze. Inaczej, ciśnienie gazu wyrzuciło studzienkę w powietrze, gaz nam się uniósł, następnie uległ on po prostu zapłonowi. Inna teoria z kolei mówi o tym, że tu się nic nie dzieje. Tu się, moi drodzy, nic nie dzieje. Wszystkie miejsca już tutaj poprzechodziłem. Ludzie żyją swoim życiem, dzieci się bawią, babcie coś tam pielą w ogródkach. No nikt nie zgłasza żadnych uszkodzeń i tak dalej. No nie wiem, co o tej sprawie myśleć. No tak czy inaczej pojawiła się jeszcze jedna teoria, a mianowicie, że no spadł tutaj jakiś pocisk, ale skąd to niestety nie mam pojęcia. O wsparcie poprosiłem w temacie znajomego sapera. Pokazałem mu część nagrań, którymi dysponuję. No ale ten e, pan, znajomy saper, e, mówi, że e, niewykluczone, że tu nie doszło do wybuchu gazu, nie doszło do wybuchu jakiegoś pocisku, tylko do jakiegoś ładunku na zasadzie samoróbki. Mamy dużą siłę uderzenia, mało strat, w zasadzie żadnych strat, nikomu gdzieś tam szyby nie wyleciały, ale mamy sporych rozmiarów rozbłysk, no i właśnie tą łunę światła, łunę ognia. Ciężki temat do ogarnięcia. Ruszamy teraz na miejsce, gdzie mógłby się znajdować jakiś niewybuch. No bo tak jak wspominałem Wam wcześniej, dwa pociski kiedyś znaleziono w okolicy ulicy Batorego. Rozmawiałem z trzema osobami, które jedna mnie zaczepiła, dwie ja z kolei zaczepiłem, podpytałem o to wszystko. No ale słuchajcie, każdy mówi co innego. Jedni mówią, że to było przed szybem, drudzy, że za szybem, inni w ogóle wskazują na rejon znacznie bardziej oddalony od tego, co, co mówią wszyscy. A więc no tutaj po prostu nie mam czego szukać, tym bardziej, że nagranie najnowsze z kamery, które pokażę Wam teraz jeszcze raz, wskazuje na to, że miejsce było zlokalizowane stojąc twarzą do budynku maszyny wyciągowej, bardziej po prawej i bardziej pod kątem, a my jesteśmy znacznie wcześniej, a więc nie mamy tutaj czego szukać.
Z uwagi na to, że część osób może się w tym wszystkim pogubić, w tych wszystkich wątkach, pokażę Wam, co dzisiaj zostało sprawdzone. A więc według zdjęcia, które krąży po internecie, do eksplozji mogło dojść gdzieś tutaj, ponieważ w prawym dolnym rogu mamy widoczny szyb Chwalibóg. Tyle, że ja mniej więcej ten obszar sprawdziłem i tutaj niczego nie znalazłem. Jeżeli chodzi o sam szyb Chwalibóg, okazało się, że jego klapa rewizyjna jest nienaruszona. Stacja wentylatorów, która była gdzieś tutaj, też nie nosi żadnych śladów uszkodzeń. Chodziły słuchy, że szyb, przepraszam, hotel Sudety był oświetlony, a więc my sobie sprawdziliśmy także upadową za hotelem Sudety. Tutaj nic się nie wydarzyło. A Piotr, dzięki tutaj Piotrze, sprawdził dla mnie szyb zlokalizowany na terenie porcelany, no i na głębokości tych dwudziestu czy też trzydziestu metrów też nie udało się niczego zmierzyć. Pojawił się jeszcze taki wątek takiego materiału filmowego, który troszeczkę nam tutaj rzucał światła na tą okolicę, ale no tutaj się bawiły dzieci, tutaj chodzili cały czas ludzie, wszystkie szopy, domy, ogródki, wszystko miało dachy, ręce i nogi, że się tak wyrażę. A więc co tutaj się, kurczę, stało, tego jeszcze nie wiem, ale liczę na to, że się uda tę zagadkę po prostu wspólnie nam rozwiązać.
Moi drodzy, spotkałem czwartą osobę, widza. Pozdrawiam Cię serdecznie, bardzo Ci dziękuję za e, rozmowę o, na temat po prostu tej całej sytuacji. No i tutaj ten napotkany kolega też mówi, że no ciężko tutaj by było, aby ta, do tej eksplozji doszło na ogródkach, ponieważ jest bardzo gęsta zabudowa, w zasadzie ogródek przy ogródku, za chwilę domy e, mieszkalne, no nie ma szans po prostu, żeby doszło tutaj do wybuchu jakiejś e, samoróbki. A więc oczywiście będę dla Was cały czas śledził temat, zobaczymy, jakie będą ustalenia miasta, jakie będą ustalenia G I G u. W tym materiale chciałem zebrać wszystko, co wiem Na temat sprawy do piątku, do godziny osiemnastej trzydzieści trzy, aczkolwiek jak sami możecie zauważyć, podczas realizacji odcinka e, aż dwukrotnie pojawiła się aktualizacja, a więc no, mam nadzieję, że temat, że po prostu dowiemy się w końcu czegoś więcej, ponieważ ludzie zaczynają się bać. Wiem, że pojawiła się nawet petycja do bodajże do Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu w sprawie zajęcia, ponownego zajęcia się tym tematem, ponieważ ludzie boją się o swoje życie oraz zdrowie. A więc jeśli wy, moi drodzy widzowie, macie jakieś teorie w temacie tej sporych rozmiarów eksplozji, jeżeli dysponujecie jakimiś informacjami, zdjęciami bądź też filmami, to po prostu podeślijcie mi to na wyprawy leona małpa w p kropka p l, a ja będę się z wami powoli żegnał. Jeśli materiał wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, zostawcie komentarz, zachęcam was także do zasubskrybowania tego kanału, żebyście mogli być na bieżąco. No i cóż mogę powiedzieć więcej? Oby do kolejnego.